Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie trochę o nowościach, trochę o roślinach z marketów, trochę o moich roślinnych niepowodzeniach i pokażę Wam 3 aktualizacje moich roślin, które już posiadam. Zapraszam do oglądania.
Ale zaczniemy może właśnie od tych nowości. I tutaj widzicie philodendrona Birkina, którego ostatnio udało mi się upolować w Biedronce. Był w bardzo dobrej cenie. Ja, słuchajcie, pamiętam, jak te philodendrony jeszcze 2 lata temu kosztowały mnóstwo pieniędzy. Za małą sadzonkę coś około 200 zł, z tego co dobrze kojarzę. I już wtedy chciałam go mieć, ale nie chciałam wydawać na niego aż tyle pieniędzy, no bo wiadomo, taka droga roślina może się nie przyjąć, może się coś z nią stać, no i wtedy byłoby mi mega szkoda. A teraz, słuchajcie, udało mi się go upolować za, nie wiem, 23 zł chyba on kosztował, coś takiego. Także bardzo, bardzo, bardzo fajna cena. Też od razu z tą osłonką, w której jest. Tutaj ogólnie są chyba 3 sadzonki w jednej doniczce. Jest bardzo fajnie wybarwiony, przynajmniej ta sadzonka, że tak powiem, główna, największa, jest bardzo fajnie wybarwiona, bo te tutaj liście na dole już mniej. Postawiłam go tutaj przy oknie, żeby miał sporo światła. Wcześniej stał niżej, na niższej półce, ale już przestał się mieścić, bo wyprostował ładnie tego liścia, który się rozwijał. No i musiałam go przestawić tutaj na górę, żeby miał więcej miejsca. Zobaczymy, jak będzie dalej rósł. W ogóle ostatnio doszłam do wniosku, że filodendrony i sansy to są bardzo, bardzo wdzięczne rośliny. I na te chyba będę teraz stawiała najmocniej, jeżeli chodzi o rozbudowywanie mojej kolekcji roślin, ze względu na to, że po pierwsze są proste w uprawie, po drugie jest bardzo dużo odmian, jeżeli chodzi o sansewierie i filodendrony i można naprawdę sobie fajne okazy znaleźć. No i po trzecie, większość z nich nie jest wymagająca co do stanowiska aż tak bardzo. I może birkin akurat nie jest tego najlepszym przykładem, bo on potrzebuje jednak światła, żeby te liście mieć wybarwione, ale są takie filodendrony, które potrzebują mniej światła, bo mają na przykład całe zielone liście. Także tutaj wybór jest naprawdę, naprawdę duży. No dobra, ale rozgadałam się. Przechodzimy do drugiej nowości. Drugą nowością jest begonia maculata. Myślę, że większość z Was zna tę roślinę. Powiem Wam, że ja kiedyś w ogóle nie lubiłam tej begonii, nie podobała mi się, jakaś taka mi się wydawała dziwna, te liście w takim dziwnym kształcie, jeszcze te kropki białe, no jakiś taki dziwoląg. No ale ostatecznie powiem Wam, że teraz mi się spodobała, gusta się zmieniają. Także razem z Birkinem przyjechała do mnie też ta begonia, bo one były w jednym rzucie, tak jakby w jednej ofercie w Biedronce. Nawet są w tych samych osłonkach, no i w tej samej cenie były, także zakupiłam obie te rośliny, no i mam tę begonię. Zobaczymy, jak się będzie u mnie jej rosło, ponieważ to jest moja pierwsza begonia, nigdy begonii do tej pory nie miałam, no ale Czas zobaczyć, jak to będzie właśnie z begoniami. Jeżeli chodzi o stan tych roślin, w jakim udało mi się je nabyć, to begonia miała kilka połamanych liści i kilka uszkodzeń mechanicznych, nawet tutaj je widać na filmiku. O, ten na przykład liść, któryś jeszcze tu jest taki, o widzicie, trochę taki porysowany, trochę jest ponadłamywanych liści. Ze 2 czy 3 w ogóle były złamane, także leżały gdzieś tam luzem w tej folii, w której była owinięta. A birkin przyszedł w nienaruszonym stanie. Ja nie widziałam na nim żadnych uszkodzeń mechanicznych, bo jest też trwalszy, ma te liście takie bardziej sztywne, a begonia, no wiadomo, ona jest trochę delikatniejsza, także została bardziej gdzieś tam uszkodzona w transporcie, ale ogólnie nie ma co narzekać. I z nowości, słuchajcie, jeszcze tylko jedna roślina, najzwyklejszy prosty aloes, który przyszedł do mnie zaledwie wczoraj, także jeszcze się nie zaznajomiliśmy ze sobą. Tutaj ze złamanym liściem, mój mąż jak wybierał, bo on mi go kupował, to nie zauważył. Niestety taki już był. No i nie wiem, jak będzie z jego życiem u mnie, bo też tutaj miał jednego już liścia, który zgnił i drugi jest taki mięciutki, także widać, że już coś tam się z nim dzieje, że był przelany. No i powiem Wam, że ogólnie mam takie doświadczenia ostatnio z roślinami kupowanymi w marketach, bo ja bardzo dużo roślin nabywam w marketach, że one są często gęsto przelane i nawet jeżeli tego przelania nie widać, to nie znaczy, że nie były przelane i na przykład nie stały gdzieś tam 3 dni, gdzieś ta ziemia z wierzchu obeschła, a w środku jest jeszcze zupełnie wilgotna i te rośliny nadal, nadal marnieją. Bo takie mam podejrzenie, że te, które mi padły ostatnio, to właśnie niestety tak były potraktowane i ja już ich nie zdołałam po prostu odratować. Nie wiem, być może się mylę, być może gdzieś mój błąd pielęgnacyjny, nie mówię, że nie, bo dopiero się wszystkiego też uczę, ale takie mam doświadczenia i takie spostrzeżenia, bo na przykład jeżeli chodzi o tego aloesa i przyjechał do mnie wczoraj i sprawdziłam, no tak, liście tutaj jeden ułamany, ok, od góry ziemia sucha, więc fajnie, wydaje się nieprzelany, wszystko ok. Rozpakowałam go, sprawdzam i tak, jeden liść już odpadł, bo był zupełnie przegnity. Drugi liść dotykam, jest mięciutki, taki widać, że już coś tam się dzieje. I włożyłam palec na głębokość powiedzmy 3 cm do ziemi. No i z wierzchu oczywiście ona jest w ogóle suchutka, a w środku, co się okazało, oczywiście jest dosyć mokra. Także prawdopodobnie do sklepu przyjechał dobrze podlany. Ziemia z wierzchu w sklepie przeschła, a tutaj w środku niestety została mocno, mocno zawilgocona. Także no takie mam spostrzeżenia właśnie, że tutaj czasem można się naciąć i jedna roślina sobie z tym poradzi dobrze, druga roślina mniej dobrze i część właśnie w domu później nam niestety pada. Także sprawdzajcie, jak kupujecie rośliny, chociaż powiem Wam, że ja jak kupuję i widzę, że jakaś roślina ma mega mokro, to i tak ją biorę, <laughs> bo zwykle jak chcę ją mieć, to po prostu ją kupuję, a później liczę na to, że uda mi się ją jakoś odratować albo coś z nią zrobić w domu, przesadzić cokolwiek i ona odżyje. No nie zawsze tak jest i niestety dwie rośliny ostatnio straciłam stąd. Bluszcz już coś tam marniał, pokazywałam Wam ostatnio, a ten nikotynowiec, który stał u góry, no to po prostu moje niedopatrzenie, jak widać, bo stał sobie wysoko. No i niestety już później jak zobaczyłam, co się z nim dzieje, że większość liści oklapła, no to nie udało mi się go już odratować. Trochę się dziwię, bo wydaje mi się, że obie te rośliny nie były trudne, jeżeli chodzi o pielęgnację. Bluszcz nawet tutaj widzicie u mnie się jako tako trzyma. Tutaj jest jeden i jest jeszcze drugi koło fikusa. Tutaj nie wiem, na ile to będzie widać. O, tu sobie rośnie, proszę bardzo. I jakoś tam sobie żyją. Ale nie ma tego złego. Myślę, że jeszcze kiedyś ładnego bluszczu się dorobię. Za nikotynowcem, no cóż, tęsknić nie będę, tak to bywa. Czasem niektóre rośliny po prostu muszą zwolnić miejsce dla nowych. Powiem Wam, że z tego regału jestem naprawdę mega zadowolona, ponieważ on jest w takim fajnym rozmiarze, nie za duży, nie za mały. Tutaj między tymi półkami jest dość duży odstęp, także trochę większe doniczki i trochę większe rośliny też się zmieszczą, bo w niektórych tych regałach ta przestrzeń jest zdecydowanie mniejsza, no i wtedy można poustawiać tylko jakieś mniejsze rośliny, no a te większe trzeba nadal kombinować, czy jakiś stojak, czy jakaś półka, czy coś takiego. A tutaj mogę naprawdę i mniejsze, i większe sobie jakoś swobodnie poustawiać, więc generalnie na plus polecam Wam, możecie sobie zobaczyć na stronie IKEA. Z aktualizacji chciałabym Wam jeszcze pokazać moją alokazję. Słuchajcie, powiem Wam, że ostatnio na nią narzekałam i trochę wzięła się do roboty, wypuściła sporo nowych liści. Nie wiem, czy dobrze tutaj widzicie, bo jest strasznie słońce tutaj, ale wydaje mi się, że coś tam widać. Trochę tych liści zjadła i trochę nadal zjada, ale to jest podobno normalne u alokazji, że ona część tych liści zjada na rzecz tych, które wypuszcza, także tym się nie martwię. Fajnie, że nabiera siły przed zimą i przed tym gorszym okresem. Mam nadzieję, że wszystkich liści mi nie zrzuci. No i co? Oby dalej zdrowo rosła. Zobaczymy, jak właśnie poradzi sobie w tym trudniejszym dla niej okresie.
I aktualizacja numer 2 to moja monstera. Niestety, tę sadzonkę największą, która nie chciała się ukorzenić, musiałam stąd wykopać, ponieważ było z nią coraz gorzej. No może nie gorzej, ale nie było z nią lepiej i widać było, że coś się z nią dzieje, że nie może się ukorzenić, więc coś tam w korzeniach musiało być nie tak. No i było. Oczywiście ona nie miała już prawie w ogóle korzeni, wszystko zgniło, także wyjęłam ją z tego podłoża, pocięłam ją na dwie części.
No i tutaj będę próbowała ją ukorzenić. Nie jest to dobry moment na ukorzenianie, no ale wydaje mi się, że lepsze to, niż by miała zupełnie tutaj zmarnieć. Moczy się teraz w wodzie z topsinem, w słoiku po miodzie. No ale zobaczymy, czy da sobie radę i czy coś z tego będzie. Widzicie, tutaj ten liść zaczął już żółknąć. Wszystkie te końcówki ma pożółknięte. Tamta druga szczepka wygląda trochę lepiej, bo nie ma aż takich żółtych liści. No szkoda, no bo wszystkie te liście z dziurami musiałam sobie obciąć, a było już tak fajnie i wyglądało to naprawdę gęsto i ładnie, a tu co? No niestety. Tutaj jej liść szczytowy, ta tutaj wygląda zdrowo, ale niestety nie ma już teraz liści z dziurami, dopiero te liście będą się tworzyły. A skoro już przy monsterach jesteśmy, no to tutaj kolejna Monstera Monkey Mask, tudzież Monstera Adansonii. Niektóre sklepy rozróżniają jako dwie, niektóre piszą w nawiasie, że to jest jedno i to samo, także ciężko się połapać. Ja kupowałam ją pod nazwą Monstera Monkey Mask, ale być może to jest Monstera Adansonii. Natomiast bardzo mi się rozrosła, bardzo mnie to cieszy. Tu jest mnóstwo szczepek wsadzonych w jedną donicę. Ja Wam kiedyś opowiadałam, że to jest roślina też, którą ja odratowywałam, bo ona miała pokrój wiszący, miała dwa pędy zwisające, jeden dłuższy, drugi krótszy, ale po czasie takiego rośnięcia te liście zaczynały się robić coraz, coraz to drobniejsze, te węzły się wydłużały, no i ostatecznie złapała też grzyba i zaczęła marnieć, więc postanowiłam ją pociąć na szczepki. Wsadziłam ją też do roztworu wody z topsinem, ukorzeniłam na nowo, no i posadziłam te szczepki tutaj. No i bardzo ładnie zaczęły rosnąć. Teraz nie będę jej już prowadziła w dół, tylko będę ją prowadziła w górę i nie będę jej prowadziła na tym, tylko dam jej normalnie palik, żeby mogła się w niego wczepiać, tylko muszę go zakupić. Myślę, że jak wszystkie te sadzonki ruszą z kopyta i będą wypuszczały kolejne, kolejne liście, bo niektóre mają mniej, niektóre więcej, tak jak widzicie, no to będzie fajna, gęsta roślina. Z tym, że tak jak mówię, wydaje mi się, że na paliku będzie jej się lepiej rosło i dzięki temu te liście nie będą coraz mniejsze, a może nawet coraz większe. Najfajniej by było zrobić własnoręcznie taki palik z mchu, z takiej siatki. Widziałam taki pomysł, może kiedyś pokuszę się o zrobienie takiego palika. I wtedy do takiego palika wlewa się wodę albo zrasza się go. Ten mech nasiąka, trzyma trochę wilgoć i ona tymi korzeniami powietrznymi też sobie wrasta w ten palik, dzięki czemu te liście rzeczywiście wtedy są naprawdę, naprawdę duże, bo czerpią tymi korzeniami powietrznymi też wodę, nie tylko z podłoża, ale również z tego palika. No i wtedy ma to sens i wtedy te liście są naprawdę fajne. Także takie paliki są najkorzystniejsze w ogóle dla wszystkich pnączy, więc wydaje mi się, że kiedyś to zrobię. No, czasu trochę brakuje, ale chciałabym to zrobić, bo na pewno ułatwiłoby to właśnie na przykład prowadzenie takiej monstery.
Dobra, to chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Więcej już nie będę paplała w tym filmie, bo pewnie już i tak dużo, dużo za długo gadam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, cześć!